Dobry wieczór Państwu. Witamy bardzo serdecznie, prawie w letni dzień dzisiejszy. Witam serdecznie w Domu Artysty Plastyka w Galerii Lufcik. Otwieramy kolejną wystawę w roku jubileuszowym, bo obchodzimy 80-lecie powstania naszego okręgu. I mamy dzisiaj zaszczyt powitać wspaniałego artystę, który prezentuje nam świetne obrazy, świetne malarstwo. Krzysztof Ryfa.
Ryfa.
Oddam może głos teraz mojej koleżance Bożenie Kuziobilskiej. Ona powie parę słów o artyście i o malarstwie. A potem może artyście da coś powiedzieć.
To nie za długo.
Dobrze, witamy Państwa serdecznie. Powiemy parę słów o artyście, bo artysta jest z reguły skromny i nie mówi wszystkiego, więc my troszeczkę powiemy o ciekawym zagadnieniu, które tutaj ma miejsce. Krzysztof, czyli imię nawiązujące do świętego Krzysztofa, do
Patrona kierowców podróży, tak.
podróży. Patron kierowców. Krzysztof uwielbia podróżować, przemierza właściwie cały kraj nasz, przemierza kraje ościenne, tak.
Sąsiednie, tak.
Jeździ na różnego rodzaju plenery, spotkania, organizuje mnóstwo rzeczy, jest bardzo aktywny w tym wszystkim, ale cały czas jest w drodze. Zresztą tak jak jego patron. Z drugiej strony Krzysztof, poza tym, że jest malarzem, przez wiele lat był nauczycielem, uczył plastyki. Do tej pory, myślę, jest coś takiego, że bardzo lubisz opowiadać o swoich obrazach, co nas bardzo cieszy, bo tutaj myślę, że każdy z Państwa będzie mógł usłyszeć o pojedynczych pracach. A teraz przejdę do prac, bo te prace też są takie dwoiste. Czyli mamy z jednej strony pejzaże, które powstają chyba właśnie poprzez te podróże. Jest taki cykl prac bardzo emocjonalny, bardzo związany z miejscami, które chyba mijałeś i z przeżyciami, które są tam zawarte. One są bardzo ekspresyjne. To są między innymi te wszystkie duże prace, które tutaj są, jak zwykle, ale jeszcze taki ten ciekawy ten cykl taki właśnie tej drogi klasycznej, ale mamy też drugi jakby cykl, teraz chyba nowy, który powstaje, czyli taki bardzo ascetyczny. On Chyba do takich ikon trochę, czyli mamy minimalizm, mamy prace, które zawierają jakiś jeden element i wokół tego elementu zaczyna się cała opowieść, bardzo, bardzo taka wyciszona, osobista. I dlatego mówię, że to jest znowu taka dwoistość, tak? Że z jednej strony masz te bardzo ekspresyjne rzeczy, a z drugiej masz te wyciszone, minimalistyczne. Świetne prace, niesamowite faktury, niesamowita ekspresja tworzenia tych prac i te elementy znalezione, które ja już wiem o tym, że te elementy znalezione służą do tego, żeby z nich jakby dopiero wywodziła się ta opowieść. Także proszę się przyjrzeć, jak artystę może zainspirować każdy piasek, każda ramka, każdy element jakiś znaleziony gdzieś po drodze. A ja mam jeszcze jedno pytanie do ciebie. Powiedz, bo jesteś przede wszystkim malarzem, kolorystą, powiedz mi, co to znaczy mleczna czerń. Bo to jest fantastyczne określenie czerni i myślę, że tutaj chyba dużo jeszcze powiesz.
Ta mleczna czerń to jest właśnie podobne w tym jakby taka szarość użyta, także nie jest to czerń, nie jest to biel, ale właśnie takie jakby określenie to właśnie pani profesor, doktor habilitowana tak pięknie jej się spodobało w obrazie, że tak pięknie nazwała i to mi się spodobało też bardzo, bo we Francji też kiedyś malowałem obraz, wtedy tam, gdzie kopalnie były nasze górnicze, gdzie Edward Gierek tam pracował. Także malowałem obraz i ten obraz, właśnie te hałdy pokopalniane i przyszedł taki Francuz na wystawę i po francusku powiedział tytuł obrazu jak gdyby i ta pani mi przetłumaczyła i pięknie go określił, bo określił to żyły ziemi, nie? Ja mówię, taki piękny tytuł, więc ja go sobie pozwoliłem za zgodą tego pana przywłaszczyć i zostawić, żyły ziemi, ponieważ tam była ciężka praca naszych górników, ponieważ po pierwszej wojnie światowej 500 tysięcy Polaków tam wyemigrowało, pracowało w bardzo ciężkich warunkach, wielu tutaj znajomych artystów było we Francji, w Pont-Aven, widzę znajomych, także znają tą historię i właśnie żyły ziemi, także dlatego ja nieraz jak ktoś zwróci uwagę, to ja bardzo fajnie sobie to przyswajam, bo uważam, że fajnie, jak ktoś odkrywa w tym obrazie coś innego i te tytuły. Także co ja mogę powiedzieć jeszcze? Czy jeszcze oddać głos, czy nie?
Nie, nie, Już może.
To ja chcę Państwu powiedzieć tak, że ja w sumie tak jak tutaj powiedziała koleżanka, Bożenka Ziobilska, która tutaj otworzyła tą wystawę razem ze swoją koleżanką, ale właśnie do czego dążę. Chciałem Państwu podziękować serdecznie, co tu jesteście. Pani podziękować całemu zarządowi, podziękować wszystkim, którzy przygotowali, pomogli mi przygotować tą wystawę, panu Michałowi, który cały czas pilnował, wydzwaniał, czy jest dobrze katalog, czy jest dobrze plakat zrobiony. Też dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tej wystawy, którzy po prostu, ja napisałem pismo, zaakceptowali. Dziękuję wam za to, że mogę wystawić, bo jestem też związany, muszę wam powiedzieć, z Warszawą, ponieważ ja miałem kuzyna i wujka. Mój wujek pracował w Muzeum Narodowym w Poznaniu i wykładał technologię malarstwa w Poznaniu, a znowu mój kuzyn Adam Radomski pracował w Warszawie w Muzeum Narodowym, a był po liceum plastycznym. Ja wtedy byłem młodym chłopakiem, się starałem, on akurat kończył liceum, rozłożył mi tu w Warszawie swoje prace. Co prawda mój wujek był tu na Akademii Wojskowej, był jakimś tam pułkownikiem, ja byłem małym wtedy chłopcem w 8 klasie, prawdopodobnie już wtedy taki zapał miałem, a on już był w liceum, czyli 4 lata starszy. Prawdopodobnie jest teraz na emeryturze, nie mógł przybyć. No taka historia, ale o czym ja tak mówię o tych historiach, że to jakoś się wszystko bierze, to malarstwo, ta droga od dziecka jest usłana.
I cały czas mamy
Dlatego, dlaczego mówimy, że pejzaż? Każdy mówi, że no dzisiaj są pejzaże niemodne, już nie powinno się malować. Ja jestem bardzo z tym związany, ponieważ wychowywałem się z dziadkiem, mieliśmy domek taki po niemiecki prawie za miastem, za nami już były pola słoneczników, więc jest to przywiązane. Dziadek miał ogród, teraz mamy tam garaże, córka ma garaż, ja mam garaż, tam jeszcze druga córka ma garaż. Kiedyś tam ziemniaki, buraki mieli, drzewa owocowe. Dziadek rano wychodził w piżamie i tam po prostu te owoce zjadał prosto z drzewa, gdzie jeszcze była ta rosa, takie świeżutkie, nie musiał myć ich. Także z rodzicami jeździłem po lasach, bo mama odpoczywała, Trabanta mieliśmy, ja malowałem w lesie. Czyli to jest mi bardzo bliskie, dlatego ja tak siedzę uporczywie przy tym pejzażu. Ale przyszedł taki okres, tak jak mówię, ja mam takie po prostu etapy. I jak maluję, to nie maluję jednego obrazu, tylko od razu cały cykl.
cały
Staram się zrobić 30 obrazów, aż do wyczerpania moich możliwości, tu, które tam mam w głowie, które mi siedzą myśli. Ponieważ uważam, że ta kontynuacja jest jakaś wtedy prawdziwa, ja wtedy coś zaczynam, coś kończę.
I opowiadasz coś, prawda?
Nie przerywam, tak, opowiadam tą historię tak jak w filmie, można w połowie przerwać, zamknąć, tylko się prowadzi do końca. Więc też to, jakbym to nazwał, są to nowele z różnych etapów. Bardzo się interesuję historią, czyli tam są poligony, byłem w Bornym Sulinowie. Stara rama okienna od babci z pokoju, gdzie obraz babci spadł, babci zdjęcie, zostały tylko ślad na ścianie.
Związane nagle z wojną, która jest dla nas zagrożeniem.
Tak.
Ten obraz właśnie czerwona linia, który tutaj przedstawia, że to tak jest blisko, żeby uświadomić sobie to niebezpieczeństwo narkotyków, ale też zabawy w wojnę, wojsko, że to nie jest zabawa. Jako dziecko się bawiłem karabinami, biegałem, bo mówię, mieszkaliśmy w poniemieckich domach, tam dużo było tych pozostałości hełmów, różnych tam kurtek, okularów. Także, że zawsze staram się jakoś zwrócić na to uwagę, z czymś być związany. Tamte obrazy, które są za państwem z tyłu, to jest wielka woda, czasy Wrocławia, wielkiej powodzi. Tutaj w 2024 wielka powódź. Ja staram się, nie pokazałem wszystkiego, bo chciałem tak pokazać tą różnorodność, jak gdyby tylko taki przekrój zrobić. Nie tylko właśnie powódź, nie tylko wojnę, tylko chciałem pokazać.
Ale opowiadać.
Tak jak mówiłem, kocham historię, więc wiele rzeczy ma dla mnie znaczenie, które już dla ludzi nie miało. Wyrzucili ramę od okna z pałacu.
No.
Ja wykorzystałem ostatni fragment, który został pod murem, bo reszta już była porąbana do ogniska, bo zaczęli palić. Ja mówię, szkoda, nadaje nowego życia, jakby zginęło to, co było.
Szkoda.
A my musimy pamiętać o tej historii naszych dziadów, pradziadów, dlatego zbieram też fotografie w sepii, stare zdjęcia. Idę teraz, co już mówiłaś, Bożenko, że jakby minimalistyczne malarstwo do ikon nawiązuje. Ja nawiązuję, wchodzę na strych, znajduję w szufladzie stare zdjęcie, wykorzystuję, wracam do tej historii, bo już mam tyle lat, że już zaczynam żyć jakby wspomnieniami dzieciństwa. Miałem 4 latka, 6, 8, bawiłem się, potem rodzina, dom, zabieganie. Teraz już dochodzę do takiego wieku podsumowującego jakby moje życie. Co ja robiłem w dzieciństwie, co ja robiłem w młodości, jak babcia, jak dziadek. Odnajduję jakąś tam starą serwetę od babci ze stołu, która tam była gdzieś haftowana na strychu. Coś gdzieś znajdę i jak gdyby rzeczom, które już straciły wartość, znaczenie dla wielu ludzi, są do wyrzucenia, ja nagle im nadaję takiej ważności, monumentalności, tak jak w muzeach są te dzieła jakieś z pozostałości, tak jak teraz widzieliśmy, byliśmy tutaj też przy grobie Nieznanego Żołnierza, gdzie tam odnajdują te butelki, jakieś drobne przedmioty, widelce, noże, gdzie ktoś używał. Dlatego też bardzo lubię teren taki, gdzie są pozostawione pustostany, jakieś zamki na Dolnym Śląsku, jakieś domy opuszczone, gdzie tam się wchodzi, tam się czuje, że to życie nadal jest, ta energia. Właśnie do czego dążę, już nie będę Państwa męczył za dużo. Właśnie ta energia. W starych domach opuszczonych jest gdzieś tam wymalowane kredówką, jest tam gdzieś dziura w ścianie, bo tam był piec, komin, pieca nie ma, bo wywieźli na złom, ale tam się czuje, jak się zamknie oczy, że tam się ktoś krząta, ktoś tam się bawi, dzieci biegają. Ja jakoś szukam tego, te dusze.
Tam zostają dusze tych ludzi. Tak, tak.
I dlatego też w moich obrazach, gdzie udaje się jak gdyby w plener w teren. Nie chcę, żeby ten obraz sztaluga był na przykład przede mną tutaj, a ta natura tam i żeby to były jakby dwa inne światy. Ja staram się to zbudować w jeden świat, czyli starałem się przez wiele lat, bo tak stworzyć, jak gdyby mówię zawsze innym artystom, nowe medium malarskie. Nie używam samej farby, ale farbę mieszam z piaskiem, mieszam z ogniska, z popiołem, co nadaje tego charakteru takiego, ta energia, która tam jest tego miejsca, jakby ten obraz nie jest takim martwym, tylko tam się czuje to wszystko i on działa nadal.
Przechodzi do pracy.
Ta energia, która jest zabrana z tym piaskiem. Obraz malowałem we Francji, byliśmy pod Dunkierką też. Był odpływ. Zebrałem piasek i wysuszyłem i namalowałem wyjście z portu Dunkierkę. Ale już też najpierw miałem myśli jakieś samoloty, jakieś zrobić płonący port, ale mówię nie, żyję w tym czasie, więc już tego nie ująłem. Ograniczyłem, wyczyściłem jak gdyby, ale ta pamięć pozostała. No co mogę powiedzieć? Media malarskie, nawet staram się tworzyć, szukać ten pejzaż. Niektórzy się pytają, czy to abstrakcja. Ja mówię, że to jest bardziej takie malarstwo wrażeniowe. Tak jak mówiłem, bardzo mnie kiedyś zachwycił Rembrandt, potem Brandt mnie bardzo zachwycił, szkoła monachijska.
Emocjonalne. Tak.
Dlatego te kładzenie laserunków, ta barwa, te złocienie bardzo lubię je często stosować.
Tak, kolorystyka Rembrandta, ale bardzo współczesne twoje jakby tutaj opowieści są do tego, tak.
Dlatego tak, tak, tak. Oddanie tego, co nas otacza. I ten pejzaż, który właśnie jest dzisiaj, on, tak jak oglądałem Gierymskiego Poznań nocą, tak tutaj ja też nocne robię obrazy i to też, ale już nie robię karety, tylko robię, na przykład tak jak pani doktor Natalia Wegner, robię taki już współczesny pejzaż, z drogi widziany, tak.
Nokturny. Tak.
Aha, chciałem jeszcze podziękować pani doktor Natalii Wegner, doktor habilitowanej, która tekst kuratorski wspaniały napisała, która jest moim przyjacielem od wielu lat, razem 10 przeszło, jeździmy, podróżujemy, robimy wystawy, dużo dyskutujemy o sztuce, o malarstwie, o znajomych po wystawach, także cały czas tym żyjemy i to jest istotne, że jak gdyby się uzupełniamy w tym naszym świecie współczesnym.
Właśnie.
Chciała zabrać głos.
Nie, nie, nie.
Nie może, bo ma biedna gardło. Ja też dopiero co wyzdrowiałem. Biedna się ode mnie zaraziła, ale pełna poświęceń przyjechała ze mną. To chciałem jeszcze raz wszystkim, całemu zarządowi, paniom podziękować, Natalii, państwu za przybycie. I przepraszam, że tak długo mówiłem, ale ja z reguły nie mówię, więc wybaczcie, ale raz na pół roku, nie na rok.
To teraz na chwilkę jeszcze.
No dziękuję.
Krzysiu, jeszcze na chwilkę. Jeszcze chciałabym wręczyć ci dyplom od zarządu właśnie na pamiątkę tej wystawy. To jest dla Krzysztofa Ryfy za organizację wystawy malarstwa z albumu. I bardzo proszę na pamiątkę od nas.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję. Tak mogę tak delikatnie, nie za blisko, ale dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jasne, dziękuję.
Gratulacje.
Gratulacje.
Natalia, też dziękuję. Pozwól na chwilę, też ci chcę podziękować przy wszystkich. Dziękuję ci za to, że jesteś, za to wsparcie.
Natalia.
Bardzo piękny tekst napisała na stronie związku.
Pięknie, pięknie.
Jest. Także.
Dziękuję jeszcze raz Państwu i zapraszam do oglądania. Przepraszam, że tak długo mówiłem, bo miałem mniej. Natalia mówiła, że
Ale to było bardzo ciekawe i dziękujemy za tak wspaniałą opowieść, która jest tutaj dopełnieniem tej wystawy. Także bardzo, bardzo wszyscy dziękują na pewno, że mogli wysłuchać komentarza do wszystkich obrazów.
to jeszcze zapraszam Państwa na poczęstunek. Zapraszam Państwa na poczęstunek. Mam wspaniałą firmę w Ostrowie, która mnie bardzo wspiera przez wiele lat. Artyści z Warszawy byli w Ostrowie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Z firmy Lazur dostawaliśmy wspaniałe sery. Nawet do Warszawy zabieraliście takie kostki złote.
Tak, tak,
Firma Mima, która nam zaoferowała gratisowo wspaniałe pieczywo, wspaniałe babki. Kochane panie, częstujcie się. Także wszystko jest świeżutkie. Także dziękuję wszystkim za to wsparcie w tej drodze, bo to jest najważniejsze. Tak jak mówię, nie tylko to dążenie do jakichś rzeczy materialnych, ale te duchowe są bardzo ważne też, bo uważam, że bez tego by nie szło żyć, byśmy nie byli ludźmi, tylko maszynami.
tak.
Dziękuję Państwu za Waszą wrażliwość, że jesteście tutaj, bo uważam, że te osoby, które są wrażliwe, są. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję, Krzysiu, dziękuję, bardzo dziękuję.
I przepraszam, że gadałem. Dziękuję.
Dziękuję, proszę.
Zapraszam.
Wystawę uważamy za otwartą.
Tak, i zapraszam na poczęstunek.